W tegorocznym rejsie bałtyckim postanowiliśmy przenieść się na zachodnie wybrzeże Szwecji i odwiedzić szkiery w okolicach Göteborga. Trasę rejsu wstępnie zaplanowaliśmy tak, aby przez wody niemieckie, następnie duńskie, dotrzeć do Kopenhagi, a po jej minięciu przeskoczyć na drugą stronę, na wody Szwecji i nimi płynąć dalej na północ. A jak to wyszło, postaramy się pokazać w filmikach, na które serdecznie zapraszamy. Załoga Bourbona w starym składzie. Ela, Paweł i Janek.
dziewiętnastego czerwiec, poniedziałek, Międzywodzie. Stoimy w Międzywodziu. Jak już wczoraj było widać, no puściutko. Na, na razie na deptaku, bo pomost to całkiem, całkiem, no chociaż tutaj była motorówka wczoraj, no już odpłynęła, już się puściej zrobiło. Za Romkiem miejsce. Dobra, biorę rowerek i po bułeczki. No, rowerek spisał się ekstra. Raz, raz i jesteśmy z powrotem. Bułeczki już są. O, proszę. Zaczęliśmy znowu walkę. Pawciu z kamienia przyjechał, ponawiercał, pogwintował tą flanszę tam w tych. No i montujemy teraz.
Już ją tam założyłem. Zaczęliśmy od, no nie będę się wyrażał, ale z drugiej strony po prostu. Najpierw na wał, a potem dokręcamy. No już załapałem dwie, teraz będę trzecią nakrętkę zakładał. Zostanie jedna śruba. O. I potem będziemy ustalać, ile będzie można jeszcze wał wepchnąć. Jest trzecia. Ach, kurde, dobrze. Dobra, czekaj, tu jest następna. Teraz, której nie mamy, tej nie mamy. Dobra, daj tą czwartą.
No niestety naprawy przerwała nam pogoda. Zaczęło padać.
Na razie czekamy. Teraz niby nie pada, ale no horyzont jest taki, także nie wiem, czy się opłaca rozkładać znowu. No zobaczymy. Jak nie, to jutro dokończymy. Z tej strony słoneczko zaczyna świecić, ale tam no.
No, mamy skręcone, zabezpieczone. Także zobaczymy teraz. Wszystko jest ok, powinno być. Od razu sobie podejrzymy, to będziemy widzieć później.
Pogoda nam pozwoliła dokończyć. Nie padało już. No to co? Zamykamy. Znaczy no nie zamykamy teatrzyku. Na razie jeszcze poproszę o kluczyk do tego alternatora. No i kończymy dzisiejszy techniczny dzionek. No tak połowicznie, połowicznym sukcesem zakończony, bo główną część zrobiliśmy, no ale zostanie nam jeszcze sprawa alternatora. Także będziemy się przyglądać, bo tam jedna śrubka niestety coś się z nią stało. I nam brakuje przy składaniu wszystkiego, dopiero teraz zauważyliśmy. Tak więc ciąg dalszy walki z techniką będzie. A teraz już jest tak jak widać, zmierzchu zapadł i uciekamy w koje. Witamy kochani dwudziestego, wtorek, dwudziestego czerwiec oczywiście. No znowu zrobiła się piękna pogoda, słoneczko. No jakby chciał ponarzekać, to można powiedzieć, że jest parno, bardzo duszno, bo nie ma w ogóle wiatru. No ale słońce może nie super takie czyste, za delikatną mgiełką, ale jest słoneczko fajne, cieplutko. W nocy można spać z otwartymi wszystkimi lukami, także no może nie, też nie do końca, bo komary. <laughs> Zawsze coś, no. Ale dzisiaj no co, jak odpoczniemy po śniadanku, jeszcze jakąś kawkę, tam jesteśmy zaproszeni do Romka na kawkę po kapitańsku. Posiedzimy, pobajerujemy, a potem będziemy chyba walczyć dalej. Musimy odkręcić alternator, no i zobaczyć, co tam da się zrobić w tym temacie. Elżbieta no już na spacerze, poszła sobie na Międzywodzie gdzieś tam spacerować.
No jest na razie cisza, spokój, fajnie. Od rana były tylko tłumy, tu wycieczki przychodziły. Się śmieliśmy, że jesteśmy jak w zoo. No ale lubię tą miejscówkę. Jak mówiłem, w ciągu dnia pogoda nie sprzyja pracy, więc wypoczywamy, bo pogoda jest plażowa. Ale na plażę mi się nie chce iść, więc sobie na razie tutaj. I pijemy zdrowie żeglarzy Zalewu Sulejowskiego. No, po kąpieli, słuchajcie, bardzo dobra woda. Woda dwadzieścia trzy stopnie, bo Wojtuś yy, mierzył temperaturę, także mogę z czystym sumieniem podać. Spotkanie integracyjne wieczorem. Integracyjne integracyjnym, ale apetyty będą.
Żeglarskie, żeglarskie przygody ciąg dalszy.
Ciąg dalszy, właśnie.
Ale fajnie, że jest ciepło, że nie jest zimno.
Teraz innej troszeczkę
Integracyjnym, integracyjny, integracyjnym, ale napić się trzeba.
trzeba.
Tak.
No, ale coli.
Coli.
No nie?
Coli. Dobrze, to się i kola nazywa.
Coli, no. Coli.
Od coli to się rozpierdoli, to wiesz, wódkę pijemy.
No, żarełko już dochodzi, dochodzi.
Do góry, a, a po schodach.
Wiesz, ja tam się nie ten.
Jeszcze Romuś do nas nie dotarł.
Ja się nie Ja mówię, że stałeś się spokojniejszy, mniej taka wielkiciel.
Romuś się tam w swojej żółtej kanciapie zamknął.
A ile osioł żyje?
O.
Co, źle się czujesz? Oj!
No. Wreszcie mamy ostatniego członka tutaj imprezy, ale pa, nie dość, że późno przyszedł, to usiadł tak pod światło, żeby był, wiesz,
A który dopiero co nareperował. Ale dobra, ja tam piję za jego
Incognito.
into, incognito, incognito, żeby był.
rozrusznik elektryczny. Ja tam...
Tak jest, żeby ten rozrusznik działał.
No to
A, bo to, to
I in blanco jest.
najlepszego.
nie szarpnij ze, ze sznurkiem.
Blanco. No dobra. Kończymy, bo już się ciemno robi, a jeszcze mamy tyle do zjedzenia. No, witamy. Dzisiaj dwudziesty pierwszy czerwiec, środa. No jak widać, niestety od rana mamy to, co mamy. Deszczyk. Mamy przerwę w opalaniu, żeby skóra mogła dojść do siebie. I założyliśmy namiocik, żeby móc posiedzieć sobie, bo jest ciepluteńko na powietrzu. Nie wiem, co tylko Elżbieta robi na dworze, bo poszła na długi spacer i pomimo, że pada, to cały czas jej nie ma. Panoramka mała. Cały dzień lenistwa, to troszkę się przejedziemy.
Troszkę spacerowiczów. Wieczorem zrobiło się ładnie. To wszyscy wylegli. Na deptaku już wszystko prawie czynne. Także panie mogą się zaopatrywać. Generalnie na deptaczku nic się nie zmieniło. Te same wszystkie punkty bez zmian. Budynek na końcu widać jeszcze niewykończony zupełnie, ale już część oddana i zarabia. No i co? Wyjdziemy nad morze, zakończymy tą przejażdżkę. Jeśli mnie pamięć nie myli, to została zło zmieniona nawierzchnia, bo tutaj były jakieś nierówne płyty. No i może dzisiaj spokojne. No to kończymy tu przejażdżkę. No i dzionek prawie minął. Mamy wieczorną herbatkę z przekąską.
I dobre są te?
Hmm. Słoneczko już zaszło. To do jutra.